Mamo, po co ty mi wysłałeś jakiś gif smacznej kawusi? A, bo mi się tu zaznaczyłaś niechcąco. Mamo, ty mnie dodałaś do jakiejś grupy i teraz jakieś baby mnie witają. Mm, jakie baby? Kuzynka Martyna. Czyja kuzynka, jak ten babszon ma z pięćdziesiąt lat? No jak ty w ogóle mówisz? Miłego dzionka Jadzia życzy dużo cukru i słodyczy. Mamo, I can't, to jest jakieś życie bez tlenu. Jak dorośniesz, to zrozumiesz. Ale mrozi, ślizgiem poszłam pod klatką na wirażu. Cześć, babcia. Kto to jest wujek Józeczek? Wysłał jakiegoś kaktusa z napisem co ukuje, a nie jest... Znam to, kiedyś taka Baśka Róża Różańcowa mi wysłała. Yy, wyłącz się z tej grupy, wypisz się tam. Mnie też wyłącz, bo tylko od rana ten telefon pipczy. Kupa kawusi, niech się Grażyna udusi. No, babcia mnie jakoś rozumie. Ale ja z grzeczności tu jestem. Irena, co ty mi do jakiejś sekcji baristów dodałaś smacznej kawusi? I naprawdę ty pytasz, po co mi telefon? Żenada. Kto to jest Józefka? I co to za dzieci? Elfy na Hawajach? A wnuki sobie przerobiła w A I. Ale debile. No.